Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj odcinek um, o fajnych miejscach w mieście, a mianowicie e, park botaniczny, ogród botaniczny dokładnie w Bydgoszczy. E, za każdym razem, kiedy tu jestem, odkrywam nowe rzeczy. E, I dzisiaj właśnie wchodząc na taką malutką góreczkę, odkryliśmy takie oto źródełko. E, bardzo jest tu sympatycznie, bardzo pięknie. Można tu sobie, zobaczcie, e, zrobić przepiękne zdjęcia w tym miejscu. Oczywiście trzeba troszkę uważać, no bo kamyszki, ale dosłownie sceneria, niby centrum miasta, niby tak naprawdę północ kraju, a zobaczcie, mamy takie górskie po prostu widoczki. A bardzo fajnie, niesamowicie i <laughs> coś innego przede wszystkim, tak? Bo wiecie, te wszystkie miejsca, które są powszechnie znane, zazwyczaj są oklepane, wszyscy o nich mówią, więc możemy się tam udać i śmiało dołączyć do grona ludzi, którzy je zwiedzali. Natomiast tutaj mamy zupełnie coś innego. Wchodząc, zbaczając czasem ze szlaku, odkrywa się najfajniejsze miejsca i przeżywa najfajniejsze podróże. Także serdecznie Wam polecam ten park. Bardzo fajnie można tu spędzić czas, również właśnie z dziećmi. Jest tu pełno, słuchajcie, ścieżek w jedną, drugą stronę. Tu jakaś prowadząca do góry, tutaj kolejna prowadząca na dół. No coś niesamowitego. <laughs> I tu mamy kolejną ścieżkę, która nas właśnie mm, będzie prowadzić. Zobaczcie, no dosłownie jakbyśmy byli a, w górach. Pozdrawiam Was serdecznie i dajcie znać, czy też lubicie odkrywać nowe miejsca, czy również e, dajcie znać, czy też lubicie odkrywać nowe miejsca, czy macie takie miejsce do polecenia w centrum miasta, o którym wie mało osób, a które po prostu Was fascynuje. Dajcie koniecznie znać. Ja się dzielę z Wami moją ścieżką i fajnie spędzonym niedzielnym popołudniem, bo nie ukrywajmy, ale weekend powinien to być taki czas, kiedy odpoczywamy, gdzieś wychodzimy razem, czy to na spacer, czy na rower, czy właśnie w celu odkrycia nowych, pięknych ścieżek. Ja na przykład o tej nie wiedziałam, a teraz jest kolejne fajne miejsce, które osobom, które do mnie przyjadą, będę mogła jak najbardziej zaprezentować i a, pochwalić się czymś takim. Także miłego i do kolejnego. Trzymajcie się, pa, pa, pa.